Przed nami witamy Grzegorz Wawrzyszak, lider, wokalista, założyciel zespołu Papa Dance, współzałożyciel z kim?
Współzałożyciel. Ze Sławkiem Wesołowskim i z Mariuszem Zabrockim. Tak naprawdę na początku było nas trzech.
No.
Pierwsze dwa utwory, które nagraliśmy tak na próbę, to w czterdzieści dni dookoła świata i Ordynarny Faul. Dzisiaj oczywiście też je zagramy w nowych wersjach.
A jesteśmy w Siedlcach i to jest taki pierwszy po reaktywacji koncert Papa Dance właśnie w tym starym składzie i bardzo nam miło, że Grzegorz jesteście w Siedlcach. Powiedz coś o y, tym starym materiale, bo wiem, że jest wydany jako nowa płyta, czyli z remasteringiem.
Nam też również. Zupełnie to inaczej wygląda.
Jak?
To są nowe wersje zagrane od zera, od podstaw. Jest to taka płyta, którą my nazywamy przypominajką. Natomiast dla fanów mamy gratkę, bo są dwie premierowe zupełnie piosenki na niej. Największe nasze przeboje z tamtych lat, z tej pierwszej płyty oczywiście, plus Night Story, które też jeszcze wykonywaliśmy na koncertach.
Dobrze.
I dwa premierowe utwory, oprócz Miłości nie ma nic, to jest utwór w tej chwili, który, który promuje tą płytę, oraz drugi utwór pod tytułem Tramwaj.
I z tego co wiem, jest już następna płyta i winylowa, i C D.
Na tą chwilę ukazała się ta przypominajka w formie winylowej, w kolekcjonerskiej wersji, ograniczony nakład do pięciuset sztuk. Każda płyta ma swój indywidualny numer. Natomiast y, rozmawiamy z wydawcą, y, żeby jeszcze y, wyprodukował C D, ponieważ y, nasi fani pamiętają ten okres, i, i kiedy generalnie grało się z C D i niekoniecznie chcą słuchać ze streamingów naszych nagrań. Natomiast nie każdy ma też gramofon w dzisiejszych czasach. No, także walczymy o wydanie jeszcze C D do tej pierwszej płyty. Natomiast drugą, którą już przygotowujemy, jest mniej więcej w osiemdziesięciu procentach ukończona. No to tam już przypilnujemy, żeby od samego początku była to jakaś wersja taka z C D.
No, dokładnie. I będą to tylko nowe utwory.
Mhm. Tylko i wyłącznie. Same nowe kompozycje, utrzymane oczywiście w duchu starego, dobrego Papa Dance'u, yy, grającego w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo to tak mniej więcej zostało w tej chwili skomponowane wszystko.
Ja jeszcze dopowiem, że Grzegorz y, założył również zespół X-Dance, a potem jeszcze Papa Dog i Dog czterdzieści cztery, gdzie nagraliście płytę, znakomitą zresztą, takiej muzyki house bardziej, w Stanach Zjednoczonych.
Dog. Tak, tak. No, takiego, takiego progresiwu.
Progresji.
O, no, generalnie w, w tym województwie mm, pamiętają na pewno nas w Siedlcach.
W Siedlcach był koncert i w Łukowie, młodzieżowe Grelowisko,
Tak, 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 jako, jako Dog czterdzieści cztery.
a i w Węgrowie.
Dlatego mówię, w tych okolicach nas na pewno y, pamiętają.
Tak. Dlatego Grzegorz z nami jest tu w Siedlcach. Ten pierwszy koncert taki prawdziwy będzie tu zagrany już teraz, dziś.